Siema, jestem Zadrowy Koks i witam was w kolejnym filmie na tym niesamowitym kanale. A dzisiaj robimy oglądanie jakby szczegółowe edycji Ultimate Team EA FC 26. A więc lecimy z tym.
Here's what's new in Football Ultimate Team for FC26.
No więc tutaj no, wiadomo intro, klasywka.
An exciting expansion of FUT's competitive structure with live events, including gauntlets and the return of tournaments, introducing more
Tutaj będziemy mieli jakieś takie jakby eventy. Tutaj będziemy mogli właśnie jakby mamy takie coś jak tournament, jak League Tournament. I tutaj będziemy mieli tak jakby dojście do finałów i za to pewnie będziemy dostawali nagrody. Ja już to widzę, wyglądałam, więc ja już to wiem. I ten dźwięk dodaję w montażu, bo mi się słabo nagrał dźwięk przy filmie, więc jak będziecie słyszeć tam jakieś głosy, no to proszę, no to nie wnikajcie. No to mi się źle nagrało, dlatego to teraz nagrywam w montażu.
more ways to compete and earn rewards.
Ale wracając do tematu, tutaj jest jakiś Division Rivals, tutaj będziemy mieli challenge, a
A revamp of Rivals and Champs, including the removal of qualifiers and the addition of a second tier of Weekend League.
Challengers to są chyba wyzwania.
Huge improvements to disconnects on draws, plus repeatable
Nie wiem, czy wyzwania. No bardziej jakby sędziowie tacy pod nas, którzy będą nam bardziej przywilej. Będziemy mieli więcej ewolucji, będziemy mogli więcej robić ewolucji na danym zawodniku.
Evos, and an overhauled gameplay experience powered by community feedback and tuned specifically for Ultimate Team.
Gra będzie bardziej płynniejsza.
Let's kick off with live events, a new home for a variety of competitions, starting with the return of tournaments.
Będziemy mogli mieć jakby nowe menu. Będą takie coś jak live event.
Backed by popular demand, tournaments are high-stakes knockout
I właśnie widzicie, i będziemy tutaj mogli też przy rzutach karnych będziemy mogli wybrać, którą nogą chcemy uderzać, czyli przykładowo dajmy zawodnikiem prawonożnym, na przykład dajmy z najwyższej półki Ronaldo, będziemy mogli uderzyć lewą nogą, a zawodnikiem lewonożnym, na przykład Messi, będziemy mogli uderzyć z prawej nogi.
football at its best, with winners advancing and losers getting sent back to the lobby.
I będziemy to sami wybierali
Tournament matchmaking ensures you'll always face an opponent in the same round as you, guaranteeing intense matchups every step of the way.
przy rzutach karnych. I to samo tyczy się rzutów rożnych, jak tutaj jest pokazane. Mam nadzieję, że to będzie dobrze działało i że to się nic tutaj nie zbaguje.
You'll compete for unique, tournament-specific rewards and have regular opportunities to experience the
I że naprawdę pomoże w rozgrywce, bo jeżeli nie, to trochę słabo, nie? Tutaj będziemy swoje nagrody klasyka. Tutaj patrzcie, jeszcze raz wam zatrzymam. Jak patrzcie, będziemy mogli normalnie skontrolować. Mamy lob, short pass to krótkie podanie, lob pass to jest jakby takie lobem podanie, inside foot, curl to zaraz wam przypnę jeszcze w komentarzu, co to znaczy.
Bellingham to jest akurat i i będziemy mogli zrobić rozegranie taktyczne.
round as you. The glory of knockout football throughout the season. Gauntlets are a new live event designed to test your club depth, making every one of your players more important
Ciekawe, jak to będzie wyglądało. I w tych live eventach nie będziemy mogli zagrać dwa razy tym samym składem, czyli będziemy musieli cały czas grać innym składem. Nie będziemy w ogóle mogli cały czas tym samym składem, tylko innym. Więc to będzie też na pewno ciekawe, więc na przykład właśnie tutaj nie będziemy mogli zagrać parę razy tym samym składem, czyli Haalandem na szpicy, po bokach Sonem oraz Saką, na bramce Alisonem, na pomocy Palmerem, Rice'em oraz... Nie widzę dokładnie, bo mam daleko ekran.
and challenging your ability to compete with different squads.
Na... Dobra, your progress. No i tutaj widzimy nasz progres jakby.
Each gauntlet consists of a set number of matches. But here's the catch. You must use a completely new squad every single match. Unlike tournaments, you won't get knocked out when you lose, but the more wins you get, the better your rewards will be.
Będziemy mogli szybciej zmieniać składy, więc to będzie ciekawe. Jak będziemy mieli kilka składów, na przykład...
Live events are also replacing and reinventing friendlies.
No, już nieważne.
Live events, including gauntlets and tournaments, can have squad requirements, house rules, and newly
To są właśnie te eventy, o których mówiłam. O, i tutaj będziemy mogli wybrać skład. Select skład. To jest wybór skład.
added entry requirements, allowing you to qualify for events by completing objectives such as winning a qualifier tournament.
To nie muszę wam przyklejać jakby tłumaczenia, bo wiem, co znaczy. No i tutaj wiadomo, że będą jakby poprawione triki, wody, jak to niektórzy mówią.
We've also made big changes to Rivals and Champs based on your feedback. Bounties are the first huge addition to Rivals, one-game objectives that pop up every few matches and give you a chance at immediate rewards.
Nagrody to oczywiście.
Complete the challenge and you'll earn weekly reward points, accelerated progress, season pass points, or even packs. Bounties won't always be about the win.
Będziemy mieli zadania, będziemy na przykład musieli, nie wiem, dwa razy strzelić lewą nogą, dwa razy prawą. Będziemy musieli strzelić jako pierwsi, jako ostatni. Nie zawsze będziemy musieli wygrać, więc to jest akurat na plus. Nie jest zadanie jakby takie, że musimy wygrać, tylko naprawdę oni to mają, naprawdę oni to, ich to nie obchodzi, czy my wygrywamy, czy nie, byleby wykonać zadanie, więc to jest akurat na pewno plus.
With challenges like score the first goal giving you a chance to earn rewards regardless of the match result. Checkpoints have also been improved to help players who felt stuck in difficult divisions, with the addition of limited checkpoints, which allow relegation after
Tylko tak jeszcze teraz dokończę. Wrócę do tematu grania, strzelania, znaczy się nogą lewą lub prawą przy rzutach karnych i rożnych, i pewnie też wolnych.
a set number of losses. We heard your feedback, and Champions Playoffs are no more. In FC26, you'll qualify for Champions directly by reaching a high enough division and earning Champions qualification points.
Czy to będzie też działało w zwykłych rozgrywkach, czy tylko w Ultimate?
And for those lower division players, we're introducing Challengers, a second tier of Champions that allows people of different skill levels to experience the thrill of Weekend League.
No jest też EA ciekawy, czekam na odpowiedź, Challengers, okej. No i tutaj mam taką jakby, no zwykłą gierkę, klasyczną gierkę.
But don't worry, Champions will still be the pinnacle, with stiffer competition and better rewards.
Gameplay. Champions Season 2, nie? Będziemy na pewno, nie będziemy tak, na pewno będzie to bardziej zbliżone do realistycznego meczu.
We're building on our improvements in FC25 regarding disconnects. We know your stance and we agree. Players shouldn't
No ciekawe, jak to będzie działało też. No w każdym razie no bardzo mnie to ciekawe, jak to będzie działać, na jakiej zasadzie przynajmniej. Czy będzie z tym jakaś istna tragedia, czy naprawdę będzie dobrze działało, nie? Jeżeli tutaj fajnie widzimy pewnie tutaj to...
be able to take wins away from you by quitting early. We also know when these quits typically happen and when they're the most frustrating.
O i co do wychodzenia z meczy, to zawsze jak w edycji 25 wychodziliśmy, o właśnie tutaj o tym mówię, że w 25 jeżeli wychodziliśmy, to mieliśmy mecz uznany jako przegrana, tutaj będziemy mieli jako remis albo jako wygrana.
Late in a game, after a red card, or before a penalty. In FC26, if the score is tied and your opponent disconnects in any of these situations, not just by the menu, but by any method, you will receive the win. Evolutions are changing based on your feedback as well.
Więc to na pewno to będzie plus.
In FC26, some Evos will be repeatable, similar to how it
Tylko ciekawe, na jakiej zasadzie to będzie działało, jeżeli ktoś będzie cały czas tylko wchodził i wychodził, nie? No to też ciekawe, na jakiej zasadzie to EA jakby rozpracował.
works with SBCs and objectives. Cosmetic Evos will now also stack, and you'll be able to maintain the look of some Evos so you can still boost the players' ratings without losing existing visuals.
Będziemy mogli robić więcej ewolucji z tym samym zawodnikiem, że nie tylko jedną ewolucję na jednego zawodnika, tak jak to było w poprzednich edycjach, tylko w kilku, więc ciekawe, jak to będzie działało.
The Ultimate Edition comes with one extra Evo slot, meaning you'll be able to Evo two players at once from the very beginning of the year. We know these details matter, and each will make the Ultimate Team experience better.
Więc na pewno to na plus moim zdaniem.
But the most fundamental change, and the one you've been the most vocal about, is gameplay. Ultimate Team now has its very own gameplay experience called Competitive Gameplay. It's tuned to maximize three things: responsiveness, consistency, and control.
Też na pewno podania z pierwszej piłki będą jakby o wiele lepsze, będziemy mogli bardziej kontrolować całą grę.
And it's designed to deliver the fast, dynamic, and attacking football you've been asking for. We mentioned quicker passing, more fluid dribbling, fewer AI blocks and
Więc no, o i tutaj proszę zwrócić uwagę szczególną na to, jak właśnie tutaj się to robi, że zawodnik bardzo szybko to robi, nie tak wolno jak w edycji 25, tylko jak trochę szybciej.
Tackles, fewer bounce backs, and more responsive
O, to jest tutaj ważne, zwróćcie uwagę, patrzcie. W 25 zawodnik musi iść w tą samym, idzie w tym samym kierunku, a w 26 próbuje jakby się kiwać, za każdą cenę próbuje jakby się kiwać, więc jeżeli to tak będzie naprawdę wyglądało, to szacun dla EA. Widzowie, od razu mówię, że sorry za te jakby takie przerwy, ale nagrywam wcześniej, tylko mi się głos bardzo mega słabo nagrał, dlatego to nagrywam.
animations in our gameplay deep dive. But there are even more ways competitive
I zwróćcie uwagę na to, jak zawodnik się porusza, bardziej płynnie, mamy większą kontrolę nad zawodnikami, bramkarze mają więcej obron.
gameplay is tuned for player control and responsiveness. You'll see fewer goals from keeper rebounds. Although this happens in real life, we know it's a frustrating way to concede,
Interwencje są wzbogacone o lepsze jakby, no interwencje są wzbogacone o lepsze interwencje. Bramkarz w sytuacji właśnie takiej od razu nie tylko to puszcza, tylko widzowie właśnie próbuje nogą, tutaj coś się rzuca.
and it feels out of your control. That's the exact feeling competitive gameplay is aimed at addressing.
Więc nie będzie to tak łatwe jak po przynajmniej edycji strzelenie gola.
Player stamina is also being treated differently. As your players tire, they'll remain just as explosive and agile, but only when you're controlling them to reward active defending and player switching. One-touch passes are also more responsive.
Oj, właśnie to co mówiłam.
Now, passes can sometimes be triggered in as little as one frame before receiving the ball, making your players more reactive to split-second decisions you make.
Te podania są bardziej płynniejsze z pierwszej piłki. Bardzo lepiej to wygląda przynajmniej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało naprawdę.
Each of these changes makes the game feel more responsive and encourages you to be in control, which is the feeling we want you to have when you play Ultimate
No i co, brameczka. Tak właśnie tutaj przy tych rzutach karnych możemy wybrać, co chcemy zrobić. Którą nogą uderzamy, z jaką siłą. No ciekawe, ciekawe. Na pewno mnie to mega ciekawi, jak to będzie zrobione.
Team this year. Ultimate Team is about you, the players you love,
I to mi się mega widzę podoba. Tutaj właśnie to. I ciekawe, czy będzie w każdym trybie, czy tylko w trybie Ultimate. Właśnie ile zawodnik podał strzałów, który to jest jego gol i jaki to jest tutaj klub u góry, więc no ciekawe, czy to będzie tylko w przypadku takich niektórych zawodników, czy w każdym. No to na pewno mnie to bardzo ciekawi.
your tactics, your favorite modes, the choices you
I będą nowe gry, nowe taktyki, klasyka.
make as you play. And we hope that by expanding FUT's competitive structure with more ways to compete, improving core parts of the FUT experience, and introducing competitive gameplay, that you'll feel in control, on and off the pitch.
Ciekawe to, jak to będzie działało.
Look out for more FUT info in the pitch notes right after this and on our social channels.
Pre-order the FC 26 Ultimate Edition now to
No i tutaj oczywiście EA się reklamuje, żeby kupować to od nich. Wiadomo, możecie kupować preorder i główna jakby sklepy będzie można kupić 26 września. Więc to byłoby na tyle w tym filmie. Mega dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.